Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Język Niemiecki dla początkujących. Dzisiaj powiemy sobie dalej o chorobach, dialogu u lekarza. Ostatnio mówiliśmy sobie o tym, jak powiedzieć, że coś nas boli. Mówiliśmy, że łączymy część ciała, która nas boli, ze słówkiem Schmerzen, czyli na przykład Kopfschmerzen wychodziło ból głowy, czyli na przykład ich habe Kopfschmerzen, boli mnie głowa, czy tam mam ból głowy. Dzisiaj będziemy kontynuować słownictwo z tej tematyki. Der Arzt to lekarz. Arzt, lekarz, ale beim Arzt to będzie znaczyło u lekarza. Zum Arzt do lekarza, czyli ich bin beim Arzt, jestem u lekarza. Ich gehe zum Arzt, ja idę do lekarza. Untersuchen, badać, czyli na przykład der Arzt untersucht, lekarz bada. Jeżeli lekarz pyta nas, co dolega tobie, co dolega pani, panu, państwu, to zapyta, to jest taki stały zwrot, was fehlt dir? Was fehlt dir, czyli co tobie dolega. Was fehlt Ihnen, co dolega pani, panu, państwu, czyli Ihnen forma grzecznościowa. Was fehlt Ihnen? I możemy odpowiedzieć, ja czuję się jakoś schwach, czyli słabo, schlecht, czyli źle lub gut, dobrze. I tu będzie nam potrzebny czasownik sich fühlen, czyli czuć się. Jest to czasownik ze słówkiem sich, czyli czasownik zwrotny z się. Się po niemiecku się odmienia. Mieliśmy już o tym kiedyś. Się odmienia nam się w następujący sposób. Przy osobie ich będzie mich, czyli będzie ich fühle mich. Ja czuję się. Du dich, czyli du fühlst dich. Ty czujesz się. Er, sie, es, sich, czyli er, sie, es, sich. Er, sie, es fühlt sich. On, ona, ono czuje się. Wir fühlen uns. My czujemy się. Ihr fühlt euch. Wy czujecie się. Sie, sie fühlen sich, czyli oni, pan, pani, państwo czują się. Um, czyli mamy nasz czasownik sich fühlen, czuć się. I mamy jeszcze takie słówka jak einmal, zweimal, dreimal. Na przykład ile razy mamy brać lekarstwa dziennie? Możemy brać raz, einmal, dwa razy, zweimal, trzy razy, dreimal i tak dalej. I jeszcze mamy trzy obrazki, które wskazują nam na pewne dolegliwości, takie podstawowe dolegliwości. Pierwszy obrazek, also erstes Bild präsentiert hohes Fieber, czyli wysoka gorączka. Hohes Fieber. Zweites Bild präsentiert Schnupfen, czyli katar. Schnupfen. Und drittes Bild präsentiert Halsschmerzen, czyli ból gardła. Mamy już podstawowe słownictwo związane z chorobami, lekarzem, wizytą u lekarza. Przeczytajmy sobie zatem teraz przykładowy dialog u lekarza. Guten Tag, Herr Doktor. Guten Tag, was fehlt Ihnen?
Ich fühle mich schwach. Ich habe auch Kopfschmerzen und Schnupfen. Haben Sie auch Halsschmerzen? Nein. Ich muss Sie untersuchen. Sie haben Grippe. Ich verschreibe Ihnen gute Arzneien. Diese Tabletten sollen Sie zweimal täglich einnehmen. Dankeschön, auf Wiedersehen. Gute Besserung, auf Wiedersehen. Przetłumaczmy sobie nasz dialog. Guten Tag, Herr Doktor, czyli dzień dobry, panie doktorze. Guten Tag, was fehlt Ihnen? Dzień dobry, co panu dolega? Ich fühle mich schwach, czuję się słabo. Ich habe auch Kopfschmerzen und Schnupfen, mam również ból głowy i katar. Haben Sie auch Halsschmerzen? Czy ma pan również ból gardła? Nein, nie. Ich muss Sie untersuchen, muszę pana zbadać. Sie haben Grippe, ma pan grypę. Ich verschreibe Ihnen gute Arzneien, przepiszę panu dobre lekarstwa. Diese Tabletten sollen Sie zweimal täglich einnehmen. Te tabletki powinien pan przyjmować dwa razy dziennie. Dankeschön, auf Wiedersehen. Dziękuję bardzo, do widzenia. Gute Besserung, auf Wiedersehen. Szybkiego powrotu do zdrowia. Do widzenia. I to wszystko na dziś. Odróbcie koniecznie zadanie domowe, w którym sprawdzicie się z poznanego ostatnio słownictwa. I zapraszam Was za tydzień do kolejnej lekcji.